W tym smutnym jak pizda kraju to nawet słonko świeci z wyrzutami sumienia. Albo nie świeci wcale tak jak wczoraj, ale za to cesą deszcz, a skora szczępić ryja dobre jest. Mam nadzieję też, że ci, co nie mają kanalizacji, coraz wrócili gnojówkę z podceprów ze szamb do fosy, do potoka, bo tej się nie ruce telo ten proceder włocy, bo to się wymiesza z dyscówką i też nie cuchnie telo, nie? No. Temperatura? <laughs> Tako, że nie wiadomo, czy ubierać kabot czy bluzę, bo i tak, i tak się zapocić, abyś uciekł przed zusem i krusem w tym złodziejskim państwie. Wczoraj w Tatrach pokurzyło tym białym gównem, znaczy śniegiem. A co to takie dziwne, przecież mamy lato, lipiec i najzimniejsze letnie noce od trzynastu roku. W sobotę poprawa pogody, we dwadzieścia jeden kresek i słonko, ale co jakiś czas za chmurą. A w niedzielę uwaga na Podholu dwadzieścia pięć kresek i bezchmurne niebo. I chwała Bogu, że Sławosz się wrócił z babą za czterysta tysięcy złotych rządowym samolotem, zwiedził se chłop orbitę, a my są wydymani na dwieście osiemdziesiąt milionów złotych.